Witajcie, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z kartami Myths and Mermaids Oracle of the Water, czyli mity i syreny. I to jest wyrocznia wody. Zrobiła ją Jasmine Becket-Griffith razem z Amber Logan i Kachina Micheletto. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. Tak wyglądają. Jest to bardzo duże pudełko. Ciekawa jestem, czy takie karty są w środku, czy te karty są też takie duże. Są to 44 karty i 120-stronicowa książeczka z instrukcjami. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają karty. Czy instrukcja też jest kolorowa, czy raczej ma czarno-białe obrazki, tak jak przeważnie w każdej. Tu już mamy karty. Zaraz zobaczymy. Jestem ciekawa. Mam już wyrocznię syren i delfinów Doreen Virtue, ale ta jest zupełnie inna. Szkoda, że tamtej nie mam przy sobie dla porównania. Czyli jeszcze raz pudełko. Fajnie. Więc książeczka jest duża, taka sama jak pudełko. Ok. Tak wygląda z tyłu. Bajeczna. Fajna. Publicystą jest Blue Angel. I jednak mamy czarno-białe zdjęcie. I mamy tutaj wyjaśnienie karty. Tutaj tak jakby poem jeszcze mamy wcześniej. Zaraz zobaczymy od początku. Chciałabym Wam pokazać, jak od początku wygląda Myths and Mermaids. Tutaj jakiś Kahlila Gibrana, jakaś sentencja. Zobaczymy, co tam jeszcze. Chodź. Aha, tu mamy spis treści. Posuńcie się troszkę. O, tu mamy spis treści. Tu mamy piękną kartę. Tu mamy introduction, czyli taki wstęp. Zobaczymy, co tu jest. Jak się posługiwać tymi kartami. Jak się przygotować.
Jak czytać dla siebie, jak czytać dla innych i przykładowe rozkłady. Ok, i co tutaj dalej? Aha, mamy przykładowe rozkłady i co robić później już po skończeniu. O, tak wygląda karta i tu już mamy przesłania. Także fajnie wygląda. Zobaczymy, jakie są karty. Więc tak, karty są mniejsze niż pudełko. Są dosyć duże, ale są mniejsze niż pudełko. Tak wyglądają z tyłu. Czekajcie, ja sobie wezmę, zdejmę ten pasek. Będzie nam łatwiej. Tak wyglądają z tyłu. No i zaczynamy. Po kolei, karta po karcie. Tu jest Mermaid with Pink Lotus, czyli syrena z kwiatem lotosu. Przepiękne są. Przepiękne są. O, a ta jest tak ciekawe. Ciekawe bardzo, że jedne karty są portretowe, a drugie horyzontalne. Muszę ją sobie aż obejrzeć. Tiger Lily, Tiger Nurses. Fajne. Mają też trochę te postaci na tych kartach mają też trochę wspólnego z kartami Judy Cavendish, a także jak się nazywały tamte? Zaraz do mnie przyjdą. Też są takie specyficzne. Ciciori chyba. Tak, Cicioli, tak się nazywają. Coś w tym stylu. Naprawdę są fajne. A, to też w tą stronę. Ciekawe, ciekawe jak się będzie je czytało. Mają dużo w sobie, dużo głębi mają w sobie. Są intrygujące. No, chodź następna. O, ciekawa. Trochę jak Triple Goddess, jak potrójna bogini. Tak, takie skojarzenie. Znowu mamy taką kartę. Ciekawe. Ciekawe jest właśnie to, że one są jedne tak, drugie tak. Fajne, bardzo takie kolorowe. O.
Super. Niby takie bajkowe i dziecinne, ale nie do końca. O, zwłaszcza ta. Od razu mi się skojarzyła Vaiana czy Moana. A tu mamy tą z pudełka i z książeczki. Sama. Tak wygląda. Ta jest fajna. Jak woda w szklance wody. Burza w szklance wody. A, znowu. Tutaj piękny. <clears throat> A to z kolei jest część tej karty tutaj. O, tu wieloryb. Ciekawe są. Bardzo takie, tak jak już mówiłam, intrygujące te karty. Jellyfish. Meduzy. I znowu Madame Pompadour. Takie skojarzenie. Znowu tam. Naprawdę bardzo fajne. Nie wiem, jak Wam się podobają, dajcie znać pod wideo, ale mnie się podobają, przemawiają. Zobaczymy, jak się będzie z nich... O, kolejna. To jest chyba ta z kolei, tak, to jest ta tutaj z tyłu okładki książeczki. O. Następna. Karty są lśniące, dlatego widzę, że odbijają się i moje palce, i telefon, z którego nagrywam. Fajne.
A ta z kolei przypomina mi tak, jak z teledysku Kylie Minogue Where the Wild Roses Grow. Nick Cave i Kylie Minogue. W ogóle przychodzi mi na myśl tutaj karta śmierci z tarota. Ciekawe, ciekawe. A to jest po prostu Autumn Mermaid, czyli jesienna. Jesienna syrena. O, tu mamy tak. Mermaid, Mother and Child. Czyli mama i dziecko syrena. O tu. Fajne, naprawdę są fajne, bardzo magiczne, ale też takie ciekawe. <clears throat> Kolejna. Tutaj z czarnym smokiem. Pani Jeziora. Takie mam pierwsze skojarzenie. I tu ostatnia karta. Zobaczymy, jak się tasują. <clears throat> Bo tak jak mówiłam, są dosyć duże. Ale są śliskie, <clears throat> więc o, ta chciała Tak chciało wyjść, czyli syrena z pływającymi kwiatami. Fajne, ciekawe są. Dajcie znać, co o nich myślicie, jeżeli ich używacie, jak się Wam z nimi współpracuje. A ja już się nie mogę doczekać, kiedy ich użyję po raz pierwszy. To tyle na dzisiaj. Dzięki, kochani. I do usłyszenia następnym razem.